Samoocena. Możesz mieć wysoki poziom samooceny, możesz mieć niski poziom samooceny. Podobnie jest na przykład z witaminą B dwanaście. Możesz mieć niedobór, a możesz mieć nadmiar tej witaminy w organizmie. I dzisiaj chcę z Tobą porozmawiać o tym, w jaki sposób uzupełnić braki, które są brakami w samoocenie. Bardzo ważne jest to, żebyś myślał o sobie dobrze. Ta umiejętność jest Ci potrzebna do tego, żeby pokonywać trudności, żeby realizować cele i żeby mieć takie poczucie spełnienia w życiu. Cześć, nazywam się Anna Saj i żyję według planu. W szkole nie uczono nas tego, w jaki sposób rozwijać się w swoim poczuciu własnej wartości, w jaki sposób realizować wysoki poziom samooceny. Wręcz przeciwnie, z własnego doświadczenia, ale też z tego podwórka mamy, która wychowywała dzieci, zauważyłam, że im moje dzieci stawały się starsze, im więcej chodziły do szkoły, im więcej uczestniczyły w zajęciach szkolnych, w szkole muzycznej, w jakichś ogniskach, tym ich poziom samooceny malał. I naprawdę w pewnym momencie się zorientowałam, że potrzebuję uzupełniać braki w samoocenie u moich dzieci. Dzisiaj jestem tutaj z Tobą po to, żebyś mógł uświadomić sobie mocniej to, że potrzebujesz wziąć odpowiedzialność za to, jakie masz poczucie własnej wartości. Dlatego, że poczucie własnej wartości jest Twoją potrzebą i tylko Ty jesteś w stanie tę potrzebę zrealizować, zapewnić sobie i mieć y, świadomość tego, że jesteś kimś ważnym, kimś wartościowym i że jesteś gotowy i uzdolniony i, y, i masz wszystko, żeby pokonywać w swoim życiu trudności. Bo ja nie kwestionuję tego, że możesz mieć trudny czas, że możesz mieć naprawdę poważne sytuacje, przez które przechodzisz, że możesz mieć jakieś kłopoty, jakieś bardzo trudne sprawy do pokonania, do rozwiązania, do uporządkowania. Ale wierzę w to i właściwie nie wierzę w to, wiem to, że to, jaki masz poziom swojego poczucia własnej wartości, wpłynie na to, w jaki sposób będą wyglądały, jak będą wyglądały lata twojego życia. Wysoki poziom samooceny. Nie chodzi tutaj o jakiś egocentryzm, nie chodzi o takie twoje samozadowolenie, nie chodzi o to, żebyś zignorował to, co jest prawdą o tobie. Nie chodzi o to, żebyś odsunął na bok swoje słabości, swoje wady, swoje nałogi, ale chodzi o to, żebyś stanął na nogach i żebyś na dobrym fundamencie zbudował swoje życie. Po to, żebyś mógł wzrastać, potrzebujesz być świadomy tego, jaki jest Twój punkt wyjścia. Żeby podjąć pracę nad swoją samooceną, potrzebujesz być osobą, która jest świadoma tego, że w Twoim życiu miały miejsce różne wydarzenia. Samoocena kształtuje się w bardzo wczesnych latach Twojego życia i tam y, otrzymujesz albo nie otrzymujesz fundamentów, na których możesz zbudować swoją mocną konstrukcję psychiczną. Y, żyję w Polsce i sama, chociaż pochodzę naprawdę z fajnej rodziny i moi rodzice mnie bardzo dobrze wychowywali, byli dla mnie wspierający, to zorientowałam się, że mam deficyt w sobie takiego chwalenia, deficyt słuchania o tym, że świetnie sobie radzę, że daję sobie radę, że wszystko jest ze mną w porządku. Chcę, żebyś dzisiaj otrzymał ode mnie lekcję, która da ci narzędzie, które będzie dla ciebie pomocne w tym, żeby wzrastać w samoocenie. Mów do siebie. Mów do siebie rzeczy, które są dobre. Mów do siebie rzeczy, które cię wspierają. Jestem mamą i babcią. I moja córka często mówi do swojej córki takie rzeczy, które brzmią mniej więcej tak. Możesz to zrobić, świetnie ci idzie, popatrz, jak ładnie posprzątałaś pokój, zobacz, bardzo dobrze narysowałaś to kółeczko. Moja córka bardzo dużo rzeczy pozytywnych mówi do swojego dziecka. Moi rodzice tacy nie byli. I być może twoi rodzice też cię nie wspierali, a wręcz przeciwnie, mówili ci, znowu coś źle zrobiłeś, nie ruszaj tego, bo zepsujesz, nie wchodź tam, bo się poparzysz, jak mogłeś to zrobić, dlaczego znowu to zrobiłeś? I w tej takiej atmosferze krytyki, takiej atmosferze, w której byłeś porównywany do innych ludzi, bo twój kolega zrobił coś lepiej, bo jak przychodziłeś z piątką, to twoja mama zawsze cię pytała, a co Maciek dostał. I w takiej atmosferze twoje deficyty istnieją. W takiej atmosferze, która jest twoim backgroundem życiowym, masz powód do tego, żeby czuć się źle samym ze sobą.
I powiem Ci tak, nikt z zewnątrz nie jest w stanie tych deficytów zaspokoić. Ja kiedyś myślałam, że mąż jest od tego, żeby mi zaspokoić deficyty w mojej samoocenie i tak tylko czekałam na to, żeby on mówił, jaka to jestem fajna, żeby mówił same dobre rzeczy na mój temat. Jak tylko zwracał mi na coś uwagę, to ja to interpretowałam jako w ogóle e, okropną rzecz i e, świat mi się walił, bo mój mąż zwrócił mi na coś uwagę. Dzisiaj wiem, że to miało swoje źródło w tym, że mój poziom samooceny był niski. W jaki sposób możesz sobie zrekompensować to, czego nie dostałeś jako dziecko? Jest tylko jedna osoba, której głos jest w stanie ten deficyt uzupełnić. I może cię zaskoczę. Nie jest to Pan Bóg. Bo Bóg już wypowiedział na twój temat wszystko. A ty potrzebujesz zgodzić się z tym, co Bóg y, mówi na twój temat. Jedyna, jedna niezastąpiona osoba, która może podnieść twoje poczucie własnej wartości, to jesteś ty sam. Jak to zrobić? Mówiąc do siebie swoim wewnętrznym głosem, uzupełniając te wszystkie chwalenia, te wszystkie słowa, y, które mówią o twojej wartości. Tylko ty jesteś w stanie uzupełnić deficyt, który masz z twojej trudnej historii, przez to, że będziesz mówił do siebie te wszystkie fajne rzeczy, których nie słyszałeś od swoich rodziców, od swoich bliskich. Stwórz sobie w swojej głowie taki język, którego będziesz używał. Stwórz sobie język, który będzie cię wspierał od wewnątrz, po to, żeby żebyś mógł y, mierzyć się z sytuacjami, które przychodzą, z trudnymi, y, realnymi, rzeczywistymi sytuacjami w życiu. Możesz to zrobić. Tylko ty, prowadząc swój wewnętrzny dialog sam ze sobą, uzgadniając swoją opinię na swój własny temat z opinią tego, który cię stworzył i mówiąc do siebie, jaki jesteś fajny, jak ci dobrze idzie, nawet jeśli poniosłeś porażkę, to też wtedy się wspieraj, mówiąc sobie, okej, tym razem mi się nie udało, ale ja chcę, ja chcę z tego wyjść. Ja chcę poprawić tą sferę w swoim życiu. Wierzę w to, że jesteś kimś ważnym. Wierzę w to, że twoje życie naprawdę nabierze nowego znaczenia, że twoja historia zaczyna się zmieniać. Zaczynasz widzieć nowe cele i nową perspektywę. Weź się za siebie, zrób to, osiągnij to, czego pragniesz, czego potrzebujesz.
Pozdrawiam Cię i jeszcze raz wierzę w to, że jesteś kimś ważnym, cennym i wartościowym.